Siemano moi drodzy, z tej strony wasz ulubiony Remi z kanału Intorn Shoes. Dziś pozdrawiam was serdecznie z miasta Ajutthaja, niedaleko Bangkoku w Tajlandii. Kompleks przeróżnych buddyjskich świątyń, właściwie ruin. Tych ruin, które zostały tutaj po wojnie Tajlandii z Birmą. Niebawem nowy odcinek na moim kanale, a tutaj twarz Buddy wrośnięta w korzenie drzewa figowego. Subskrybuj kanał po więcej. Pozdrawiam.
One, two, three เอาพนมมือรูปหนึ่ง พระวางบนหัวไว้ one two three.
Turystów jest tutaj tak naprawdę cała garstka, także jakbyście przyjechali, nie oczekujcie tłumów i właściwie zwiedzanie jest dużo łatwiejsze, kiedy nie ma tych tłumów. Bilet do wszystkich sześciu świątyń kosztował mnie dwieście dwadzieścia tajskich batów, to jest jakieś dwadzieścia siedem polskich złotych. Natomiast upoważnia mnie do tego, że nie stoję w żadnej kolejce po raz drugi, stałem w kolejce tylko raz. Wy subskrybujcie kanał, a ja lecę do kolejnej świątyni kręcić dla Was nowy materiał.